Mam dobre wspomnienia z Radomskiem. Przez lata nadzorowałam tutaj biuro niedaleko na Jana Pawła drugiego, więc dobrze się tu czuję i mam bardzo dużo dobrych reminiscencji z tamtego okresu. Ale Radomsko kojarzy się też w Ministerstwie Klimatu i Środowiska z czystym powietrzem. To jest ten ważny program, który wdrażamy. To jest ten ważny program, w którym już siedemset tysięcy wniosków, już siedemnaście i pół miliarda złotych w tych wnioskach, z czego tysiąc dwieście wniosków z samego Radomska na trzydzieści milionów złotych i jednocześnie Radomsko na liście gmin nagrodzonych za wzorcowe wdrażanie programu Czyste Powietrze. Wiemy, że wyzwanie jest tutaj duże i z tym wyzwaniem mierzymy się, z wyzwaniem czystego powietrza i będziemy się mierzyć. To, co się zmieniło w ostatnich latach od dwa tysiące osiemnastego, to to, że program Czyste Powietrze jest. Przypomnę, że jeszcze w dwa tysiące osiemnastym dostaliśmy naruszenie za lata siedem piętnaście, naruszenie unijne wskazujące, że nie ma programu Czystego Powietrza, nie było za czasów naszych poprzedników, nie było systemu monitorowania czystego powietrza, nie było transparentności w pokazywaniu informacji, jaka jest jakość powietrza w naszej okolicy. Dzisiaj to wszystko już jest. Jest w Radomsku, jest we wszystkich miejscach w Polsce, gdzie potencjalne ryzyko jakości powietrza jest. Ale to nie wszystko. To są też programy takie jak Mój Prąd, już milion trzystu prosumentów. To są programy jak Energia dla Wsi. Tu serdecznie dziękuję panu ministrowi, który z ramienia Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi współpracował przy programie Energia dla Wsi, program dla rolników, program dla spółdzielni na terenach wiejskich, który finansuje kompleksowo fotowoltaikę, biogaz, pompę ciepła, wszystko to, co jest potrzebne na terenach wiejskich. Miliard złotych, całość budżetu. Cieszy nas, że coraz więcej wniosków wpływa na właśnie biogazownię, bo tam nawet do czterdziestu, do czterdziestu pięciu procent dofinansowania. Zachęcamy do składania, na pewno środków nie zabraknie. Nawet gdyby skończyła się ta edycja, będziemy przygotowywać kolejne. Zależy nam na tych edycjach i tu już liczę na pana ministra, na przygotowywanie kolejnych programów, kolejnych wsparć. Też jednocześnie dziękuję za tą międzyresortową, dobrą współpracę i troskę o czyste powietrze w Radomsku, ale jednocześnie też o rachunki, bo to są nie tylko, to jest nie tylko jakość powietrza, ale rachunki indywidualnych gospodarstw domowych, te rachunki przede wszystkim za energię, ale też rachunki za ogrzewanie. Każdy wymieniony kopciuch to jest korzyść w rachunku i korzyść w jakości powietrza.
Szanowni Państwo, faktycznie ostatnie lata to jest rewolucja, jeśli chodzi o transformację energetyczną tutaj w Polsce. To jest uniezależnienie się od gazu i ropy ze wschodu, od Rosji. To jest budowa gazociągów przez praktycznie każdą stronę, przez każdą granicę Polski, bo i z południa, i Baltic Pipe. To jest również zwiększenie wolumenu O Z E w miksie energetycznym w Polsce i to jest ogromna zasługa programu, który nadzoruje pani minister Anna Moskwa, który był wdrażany również przez panią minister i bardzo dziękuję za tą życzliwość, za te wszystkie dobre rady i wsparcie przy realizacji tych wniosków i tych inwestycji również tutaj w Radomsku. Szanowni Państwo, mamy czas, w którym tak naprawdę musimy iść dalej i nie zatrzymywać się w tej transformacji energetycznej i to będzie mój priorytet jako kandydata, to jest mój priorytet jako kandydata na posła. Być może z woli mieszkańców Radomska i powiatu radomszczańskiego jako poseł będę chciał tylko i wyłącznie iść dalej w tym kierunku i wzmacniać i czy program Czyste Powietrze, czy również inne, które uważam, że można również uruchamiać, dedykowane tutaj Radomsku i miejscowościom dookoła. Mamy rzeczywiście problem z czystym powietrzem tutaj w naszym mieście. On wynika ze specyfiki tego regionu, tego, tego miasta i na, na tą specyfikę też należy odpowiadać i na pewno będę się tym zajmować, tak żeby czystsze powietrze było odczuwalne w większym stopniu przez mieszkańców Radomska i powiatu radomszczańskiego. Rzeczywiście pani minister wspomniała o energii dla wsi, to jest miliard złotych na początek. Myślę, że, że jak się te pieniądze wyczerpią, to będziemy zwiększać budżet, ponieważ ten program również się sprawdza. To jest przede wszystkim program de- dedykowany mieszkańcom wsi, rolnikom, spółdzielniom, które rolnicy mogą utworzyć. I tutaj też bardzo wi- dobra wiadomość, ponieważ idziemy dalej w tej e, takiej transformacji energetycznej Polski. Dotychczas królowały z, te panele fotowoltaiczne, pompy ciepła i to rzeczywiście w dużym stopniu zagościła, zagościło na podwórkach czy na dachach da- domów tutaj również w Radomsku. Ale energia dla wsi, a też ustawa o biogazowniach, którą wprowadziliśmy w Ministerstwie Rolnictwa, daje możliwość tworzenia właśnie tych biogazowni, które, które będą i są uruchamiane. To jest ogromne zainteresowanie, które doprowadziło do tego, że zwiększamy pulę finansowania, dofinansowania w tym zakresie ze stu milionów do pięciuset milionów na same biogazownie. Czyli to oznacza, że czeka nas kolejna rewolucja, czyli ta, jeśli chodzi o, o tą specyfikę, o biogazownię. Bardzo się cieszę, że możemy liczyć tutaj na wsparcie, że Radomsko może liczyć na wsparcie pani minister i na pewno będziemy z tego korzystać. Na pewno będziemy z niego korzystać. Dziękuję za to, za to wsparcie, dziękuję również za tą obecność, ponieważ mieliśmy okazję również porozmawiać o ważnych projektach tutaj w naszym mieście, które i tych wyzwaniach, które są przed nami. Będziemy na pewno wspólnie jako Zjednoczona Prawica je dalej przełamywać i dbać o interes mieszkańców naszego regionu.